Jestem szesnasty raz na festiwalu Camerimage, czyli od samego początku, jako taki wielofunkcyjny chłopiec na posyłki, to znaczy mistrz ceremonii gali otwarcia i zamknięcia, prezenter filmów, tłumacz, lektor, a przede wszystkim po pierwsze i po ostatnie kinoświr, wielki miłośnik kina, fan kina, nałogowy oglądacz filmów. Zaczęło się dużo wcześniej niż szesnaście lat temu. Zaczęło się, kiedy miałem jakieś dziewięć dziesięć lat, kiedy do tego kraju zaczęły docierać pierwsze westerny. Tak się składa, że pierwsze amerykańskie filmy, czyli te pierwsze naprawdę atrakcyjne od strony wizualnej filmy, to były westerny na naszym rynku. I wtedy opanowała mnie fascynacja kinem jako ucieczką od naszej wtedy bardzo szarej, złej rzeczywistości do świata nierealnego, z którego myśmy usiłowali zrobić świat realny. My po prostu żyliśmy w tamtej rzeczywistości. Ja rzeczywiście stawałem się już jako mały chłopak kowbojem. Na Camerimage trafiłem w konsekwencji tej mojej fascynacji, bo już kilkanaście, około dwudziestu lat wcześniej, jeszcze jako bardzo młody człowiek, zostałem zauważony jako specjalista od języka angielskiego, a potem i włoskiego, co zresztą ten angielski się do mnie przyplątał poprzez muzykę country. Właściwie to jest amerykański angielski, a nie brytyjski angielski. I jakimś tam łańcuchem towarzyskiego telefonu przesłuchów z Warszawy do Torunia dotarła wiadomość, że jest ktoś, kto zna na tyle dobrze język, żeby przetłumaczyć na żywo, a w pierwszych edycjach Camerimage'u wyłącznie były tłumaczenia na żywo, bo docierały kopie filmów na tyle świeże, że nie było czasu fizycznie, żeby dokonać jakiejkolwiek pisemnej wersji polskiej listy dialogowej. No wiadomo, że też, że trzeba było tłumaczyć w obie strony, bo przybywali zagraniczni goście, filmowcy, a język angielski był, nadal jest językiem urzędowym festiwalu. I ściągnięto mnie ze względu na moje kwalifikacje językowe, ale to było tak jakby uboczne. Chyba, tak podejrzewam, ściągnęli mnie i trzymają po dziś dzień z jednego, jedynego zasadniczego względu, dwóch względów. Pierwszy ten, o którym wspomniałem, że jestem kinoświrem, a to jest festiwal kinoświrów, w tym dobrym znaczeniu słowa. To jest, to jest festiwal zapaleńców, a ja taki jestem i oni to we mnie cenią. A druga sprawa to motto, w które wierzę tu na tym festiwalu i które stosuję. Motto brzmi: nie stwarzaj problemów, w miarę możliwości staraj się pomagać je rozwiązywać. Ja sobie nie bardzo wyobrażam życie bez Camerimage'u, bo to jest tak jak no na przykład w telefonie komórkowym trzeba raz na jakiś czas doładować, wetknąć ładowarkę do kontaktu. To ten festiwal tak właśnie mnie doładowuje, doładowuje moje baterie emocjonalne, kulturalne, szerzej pojęte, duchowe. Tu mam szansę spotykać cudownych ludzi, z niektórymi z nich już się wręcz przyjaźnię, bo to są ludzie, którzy przybywają na ten festiwal od kilku czy kilkunastu lat.
Natomiast ktoś o mnie powiedział, że słuchaj, ten festiwal to jest, to jest, to jesteś ty, to jest Lone Star. Ale to chyba głównie dlatego, że, że ten kowbojski kapelusz, ale tu znowu ukłon nie w moją stronę, tylko w stronę festiwalu. Ja już parę razy byłem oddalany, kiedy proponowano mnie jako tłumacza czy mistrza ceremonii jakichś tam festiwali, właśnie z tej racji, a kowboj, my nie potrzebujemy kowboja, tu musi być facet w garniturze, krawacie i musi być politycznie poprawny. Ten festiwal jest, poza tymi wszystkimi pięknymi rzeczami, które o nim do tej pory powiedziałem, jest festiwalem tolerancyjnym. Tutaj tolerują kowboja, a kowboj ich za to tym bardziej kocha. Viggo Mortensen był męczony w tym dobrym sensie przez fanów jeszcze długo, chyba do drugiej czy drugiej dziesięć w nocy, już po drugim swoim filmie prezentowanym tego dnia. Było spotkanie, bardzo ciekawe pytania, potem jeszcze fotografie, wspólne autografy i kiedy już go jego pilot odciągał z tego tłumu opadających go głównie dziewczyn, to Viggo jeszcze wyrwał mu się i mówi: nie, muszę na koniec jeszcze jedną rzecz zrobić, muszę przymierzyć dla, na szczęście kapelusz Lone Stara. No i zamieniliśmy się akcesoriami i nawet ktoś cyknął takie zdjęcie, gdzie ja trzymam jego żabę, a on zakłada mój kapelusz. No mówiąc, ten właśnie kapelusz. Tak jak najlepszy kierowca rajdowy raz na jakiś czas może spowodować wypadek, czy, czy, czy jakiś mistrz bokserski raz po raz może po nosie dostać i paść na deski. Mi się też to zdarza. Ja mam świadomość tego, że jestem niedoskonały, jak każdy człowiek. Czasami zdarza się tak, że jestem rzeczywiście już zmęczony pod wieczór i albo dykcja, albo gdzieś czegoś nie wyłapię. Czasami wpadki no, są troszeczkę, nie to, żebym się teraz usprawiedliwiał, ale wpadki są niezawinione przeze mnie, bo na przykład jest jakiś artysta, który mówi, mówi, mówi i nie daje mi szansy wcisnąć się z tłumaczeniem przemiennym takim, że trochę on, potem trochę ja. I muszę na przykład zapamiętać pięcio- czy siedmiominutowy speech, który następnie trzeba przetłumaczyć. A że mam ambicje nierezygnowania z tego wszystkiego, żeby tylko w punktach to, to zrobić, bo nie zawsze da się w punktach. Są ludzie, którzy mówią pięknie, poetycko, używają nie tylko, nie cytują jakichś faktów, nazwisk, tytułów, ale też ładnie o tym mówią, metaforycznie, poetycko i to trzeba przełożyć, bo to jest również treścią, nie, nie tylko sucha encyklopedyczna zawartość, ale również treścią ich wypowiedzi jest ta poetyka. No i wtedy zaczyna się problem, bo nieraz no, to się nie da uniknąć, pewne rzeczy umykają wtedy w tłumaczeniu. Ja to uważam osobiście za, za wpadki, bo dla mnie to jest zawsze wyzwanie i w takich razach stwierdzam, że temu wyzwaniu nie podołałem. Kiedyś, to było dwa lata temu, kiedy wprowadzono po raz pierwszy nową formułę kręcenia filmów tym multimedialnym komputerkiem małym. Jeden z konkursowiczów zrobił parę ujęć mnie właśnie w mojej kabinie lektorskiej, ale to było tak artystycznie skręcone, ciemno, Bardzo hiperartystycznie, że równie dobrze tam mógł siedzieć, no nie wiem, Osama Bin Laden czy Barack Obama i, i, i nadal nie, nie byłoby wiadomo, kto tam siedzi. A na dużym ekranie nie. Jakoś nikt się dotąd mną nie zainteresował i no, zawsze oferowali mi honoraria poniżej dwudziestu milionów dolarów, więc takie propozycje oddalam na pniu.